Odcinku i to jest moja baza. Zobaczcie. Co mam? Przecież tutaj tak dużo. Z tej bazy najsilniejszy to jest ten. No, Glorbo. O, już mam milion, stać mnie niby na rebirfa i tutaj jest lista. Kogo mam, kogo nie mam. No, trochę dużo, ale nie sądziłem, że będzie Garamararamaran najsilniejszy. Dobra, ciebie biorę. Bo on jest fajny. Ja, ja już się nauczyłem grać w tą grę, nie że sprzedaję i dostaję mniej. Tylko muszę tutaj podchodzić i zbierać hajs. On dał mi sto ten K raz. Nie wiem, ile on w ogóle daje. siedemset pięćdziesiąt na raz. I to jest kozak. Dobra. I wszyscy się rzucili na tą osobę niby. Bo ta osoba, tej osobie ukradło... Y, tamtej osobie, co jest tam, ukradłem to, to, o ty stary, y, ban, tom, banana, no, banana to i to, balerinę, cappuccino. Za godzinę podobno będę miał to. Godzina jedenaście minut. Mi zależało na tym, on jest taki rzadki, widzowie, że to jest tragedia rzadkości. Minus sto k. Przyjdzie tutaj, na luzie. Jest miejsce? Jest chyba. No, jest. O ty, orangutanie. Ananasie. To było moje, ja to pierwszy kupiłem i straciłem dwa razy to. Czyli straciłem dwieście tysięcy. Bo tak to działa. Niestety. Jak to polega, że jak mob do ciebie idzie, to ktoś ci może go ukraść. I to jest tak irytujące, jak oni ci mogą tak... Muszę znaleźć diamentowego tego. Yy, tego nie mam diaksowego. Okej, muszę niestety się pozbyć bananka, chociaż bananek jest O P. Niestety muszę zrobić miejsce dla tego. Gdzie to jest? A nie miałem to. Straciłem banana. A nie! Nie miałem! Tak, bo ja wcześniej sprawdzałem i tego nie miałem.
Więc ja sobie muszę to skasować, bo to nie będzie mi potrzebne. I w razie czego, gdyby była jakaś potrzeba, to wezmę coś innego po prostu. Ta osoba nie umie w to grać. Mhm. Bo nie miała bananów, tylko miała całe te baleriny kapuciny. Same. Miała. Gin! Gin! Ma zero H P. S. Ta broń chyba nie zabijała. A jak zabijała, to nie wiedziałem. Ja się nie kapnąłem, czy ta broń zabija. Bo ja gram na luzie. Trzeba tam wbiec, ukraść yy, tego, tego, bo ja tego nie mam, chociaż... Tak, lepszy niż balerina cappuccino, czyli on jest jej najlepszym. Bo ja go bym miał, ale ukradli mi go. Bananek. Milion dolarów. Jeszcze nigdy takiej ceny w tej, w Robloxie nie miałem. O, Boneka Ambalabu, przeskoczę przez to koło. Nie wiem, ja już mnie nudzi ta gra, ja nie mam co tutaj robić. Ten, ja jestem Sigma Boy. Totalny. Oni mi dają tak mega dużo, więc ja na luzie. O, mam dwa tysiące od tego momentu. Okej, musimy sobie skasować to, bo on jest dwa razy silniejszy. Nie wiem, kogo musimy znaleźć. O, takiego diamentowego. Bo złotego mam. I, i w ogóle to są... Może nie od sła... Dobra, może od słabszych. Tak, od słabszych do silniejszych. Czyli ja jest na... mój najsilniejszy to jest Gdor Buffalo Drillo. Tutaj też będzie jakieś inny. O, wszystko i no, aż do tego najsilniejszego, czyli Garamaramaramaram. Jakoś tak to było. Dobra, zresztą nieważne. Ej, kto silniejszy? Yy, bananek? Nie. To jest kawałek silniejszy niż Trulimero Trul... Trulicina. To jest trudne do wymówienia. O! Wow, za godzinę będę miał balerinę, ten, y, Rubinę. <laughs> Teraz ta osoba... Muszę ukraść bombombini guzini. Najlepiej te... Nie! Stąd bym najlepiej musiał ukraść...
Muszę mieć Bombardiro Krokodilo. Ile sekund? No, Bombardiro Krokodilo, Bombombini Gusini, Frigo... Nie, Bombardiro Krok... Bombombini Gusini najlepszy, no. Bo już się mylę. Nie stać mnie. Co za typ. A tamta odeszła z gry, bo ten, bo... To stary. Sio! Nie ukradniesz mi Glorbo Frutodrillo, nie ma szans. To by musiał być jakimś prosem. E, mam tego. Gdzie jest Cappuccino Assassino? Nie mam Cappuccino Assassino w liście. Nie, nie mam diamenta Cappuccino Diamantino. Banan! Zjazda, zjeżdżaj banan. Bo ja biorę Cappuccino Assassino Diamantino. Ile złotych za sobą? Diamentowych, no. Nie no, ta gra jest mega fajna, polecam. Niestety nie powiem, jak się nazywa, bo nie jestem w posiadaniu wie- wiedzienia. Wiedzenia. No dobra, walić to. O tak! A ja prawie go olałem. Pato, jakie ceny. sto k. Nie. A nie, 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 ojeju. Ojejku, nie, nie rób się tak. Bo to są żarty. <laughs> Próbował uciec. Ja już nie wiem, kogo mam znaleźć. Balerina cappuccina to jest słabe w porównaniu do Glorbo Fruttodrillo. Glorbo Fruttodrillo. O, tak. Nie, czekaj, muszę sobie zrobić porządek. Mogłem ukraść Frigo Camelo. Dobra, Bananini jest słaby. O Boże, ma tralalelo, tralala. To jest farma tralalelo. Tralalelo, farmello. Ajajaj, nie kupię teraz tego, no bo nie mogę, nie, nie da się. Niestety, nie mogę kupić.
Nikt nie ukradł? Nie, nie ukradł. Nie są tacy źli. Chyba. Trala, lelo, trala. A, już byłem gotowy, by to kupić, no. Ale to chyba by mi nic nie dało. O, frigo camello, frigo camello, frigo camello, ananasini. Dobra, biorę się. Był lepszy, nie gorszy niż bananini. Chimpanzini, bananini. Był sto razy lepsini. Co? Co to jest za moc tragiczna? Tylko ten, no, jeden. Ej, ja bym się zapłakał, <laughs> gdybym wyszedł z gry z taką ilością. S. Tam jest mój glorb frutodrillo. Alarma frutodrillo. Miau, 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 miau. Dobra, widzowie. trzy miliony. To tu? Nie. To pięć to nie połówka. trzydzieści pięć na, na dwadzieścia pięć kasujemy. Nie, ty jesteś pięćdziesiąt. Cappuccino, Assassino, nic nie daje. Ty dajesz dużo boberku. Nie wiedziałam, że tak dużo bobri. Nie. Bobr, bobrów, bobri, bo... Nie rozumiem już, co mówię. Pa. Bo to już nie ma sensu. Jak ja jestem Sigmą, pato, ile kapibarellów, kokosini, pan bananini, y, innotini. <laughs> Więc jestem koksem!